Go. Nie przed lufą.
Co dalej?
Dobra, kto mi został?
Narożniki, panowie, łapać narożniki budynku. Budynku, jesteście z prawej odsłonięci.
Ja ci zostałem.
Bartek, wejdźcie na podwórka i podwórkami się poruszajcie.
A...
Dalej Na dwa dwa zero.
okay. Fortel, prowadź na dwa dwa zero, przy pierwszym wejściu na podwórko wejdź na nie, reszta w kolumnie. Fortel prowadzi.
Rozumiałem.
Dobra, Radek prowadź na podwórko na lewo. Grisza, piechota wchodzi w zabudowania, sprawdzaj cele.
Podwórko czyste.
Dobra, Radek, wbijaj na prawo do budynku.
Da się przez to podwórko przeskoczyć na następne?
Dalej jest Puste pole.
tak.
Dowódca zero ruchu na drodze.
E, Okej, ustawicie za fortelem przy murze i dalej fortel prowadzi mniej więcej na dwieście dwadzieścia.
Dobra, Okej, Radek, stój, Radek, stój. Gieroj, zabezpiecz budynek na dwa zero zero. Sprawdź budynek na po lewej twojej.
Kontakt cywil.
Okej, sprawdzać cywili, rozbrajać ich, prób, próbujcie ich rozbrajać, przeszukać ich i roz, rozbrajać, jeżeli coś mają.
okay,
Dobra, Radek, sprawdź te budynki u góry. Gieroj, e, prowadź do przodu wzdłuż muru. Wchodzisz na prawo. Uważaj, bo możesz mieć kontakty blisko z prawej. E, Jager, gdzie jest pozycja, którą meldowałeś?
Dołączam już do reszty oddziału.
Przyjął.
Ostatni
trzydzieści budynek po lewej?
Cywil.
Cywile, cywile.
Uwaga, będzie kontakt na dachu, będę to ja. Po lewej stronie drogi.
Parter czysty.
Dobra, Gieruj, no to opuść budynek i przeskocz do następnego budynku na dwa siedem zero. Jest wyjście w murze też na dwa siedem zero.
Dobra, Fortel, sprawdź ten budynek. Artur, patrz na ulicę, to jest między dwieście dwadzieścia a dwieście czterdzieści perymetr. A Jager i Wcisło, sprawdźcie budynek na trzysta.
Tak toczno.
Cywil w bramie.
Okej. W ogóle... Straciłem cię z oczu, Gieroj. O nic, zejdę na dół.
Wioska jest chyba czysta.
Budynek czysty.
Okej, Artur, obserwuj perymetr.
Radek, jak tam u góry, na tym paśmie budynków?
Czysto jak na razie, jeszcze jeden mi został w środku.
Dobra.
Melduję budynek trzysta czysty.
A,
E, Okej, zrozumiałem. Jeśli jest czysty, dołączcie do pozycji wyjściowej.
Gieroj, budynek... Budynek po twojej lewej czysty?
Ja jestem na dachu, wszystkie budynki czyste, brak kontaktów w zasięgu wzroku.
Cywil.
Dowódca melduje, że w drugim budynku babuszka w środku.
Gieroj stój. Gieroj stój, osłaniaj, ja sprawdzę tego gościa. Dobra, nie ma broni.
Tutaj mam cywila w budynku.
Okej, już do ciebie idę sprawdzić, to tylko jeszcze sprawdzę pierwsze piętro.
Jeśli budynek na trzysta jest czysty, dołączcie do reszty.
Na miejscu.
Czysty.
Okej, zrozumiałem.
Shopman! Shopman, jakiegoś brata tu chyba masz.
Zajmijcie jakieś Zajmijcie pozycję do obrony i obserwujcie... Zajmijcie pozycję obronne i obserwujcie perymetr od dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści.
Nie chcę nic mówić, ale chyba ktoś krwawił. Pełno krwi tutaj jest.
Słyszę strzały.
Ja też. Z, z zachodu albo z e, wschodu.
Azymut dwieście.
Z południowego wschodu.
E, dobra, no to dwie osoby. 4teLL i Artur, przeskoczcie na e, skraj budynku na dwieście dwadzieścia, rozejrzyjcie się.
Borys, Grisha, czy mamy trzymać za piechotą, czy trzymać pozycję?
Grisha, trzymaj pozycję. Bartek, zabezpieczyliście już skrzyżowanie?
E, tak, doszliśmy na skraj e, tej wioski. E, wysłałem patrol na dwieście dwadzieścia, tam jakieś strzały dobiegają, odgłosy wystrzałów.
Nie, nie wysyłaj patrolu, na razie trzymaj pozycję, ruszymy tam razem. Grisha, zjedź do końca zabudowań.
Słyszeliście te krzyki talibów?
Tak.
Tak, tak.
Z góry chyba.
Dobra, Gieroj za mną.
Okej, no to Artur, 4teLL, wracać.
Do łaza.
Gieroj, sprawdź ten, sprawdź tą szopę na sto osiemdziesiąt.
Mam iść do łaza?
Tak, Artur, możesz... Tak, tak, przeprowadź łaz, Artur.
Co jest? Mam tu stanąć?
Szopa czysta.
Nie mówcie szopa, bo mam wrażenie ciągle, że ktoś mnie woła.
Strzały ze sto pięćdziesiąt na wzgórzu.
Potwierdzam, ale to brzmi jak jakieś ciężkie działko. To brzmi, jakby to były jakieś sprzymierzone siły walczące.
Jakieś takie stłumione właśnie.
To nas nie interesuje. osiem siedem cztery sześć.
No to w imię Ojca i Syna.
Dokładnie.
W imię Ojca, Syna i Stalina.
Będę
Jesteśmy na pozycji.
Przyjął, jak wygląda na wschód? Piechota siedzieć w ciężarówce.
Yy, czysto.
Jager, opuść pojazd. Bartek, opuść pojazd. Jager, Bartek, ruszacie... Aha. Gieroj, wysiadaj. Eee, Jager, e, Gieroj oraz... Jager, Gieroj oraz Bartek ruszacie na dwa zero zero na wzgórze zobaczyć, co jest w dalszej po, na południu przełęczy.
Okej.
Black? E, Black, wysiadaj. E, wysiadaj też Artur.
Jestem kierowcą.
Włazie, owszem, owszem, pojazd. Radek, wysiadaj.
Już wysiadam.
Okej. Radek, Black i Artur zasuwać na sto. Też na grań, zobaczyć, co jest z kolei na południowym wschodzie. Zebrać się.
Tak toczno, Brek, Artur, za mną. Zasuwamy na grań.
Dostali, dostali. Ułar. Ural dostał.
Jager na sześćdziesiąt w skałach są. Nie wiem.
Otwórz ogień. Wyborowy, otwórz ogień. Połóż ogień zaporowy na kierunek sześćdziesiąt między skały.
Panowie,
Przeciwległy szczyt.
Okej,
R K M wyżej, wyżej.
Okej.
Uciekajcie z Łaza. Uciekajcie z Łaza.
Panowie, prawdopodobnie wracamy się, cofamy się na trzysta dziesięć, delikatnie. Tam mamy ostrzał w kierunku naszej, naszych ciężarówek.
Pomocy!
Kontakt na sto. Na górze.
Shadow i...
Artur,
Dwa kontakty między skałami.
Pomocy, jestem ranny.
Rozumiem.
Kto? Kto?
Kto jest ranny?
Dobra panowie, tutaj na dwieście sześćdziesiąt Shadow Arthur są te skały i obserwujemy ciężarówki i wzgórza. Tam ktoś, powinniśmy jakieś kontakty dostrzec.
Dwa kontakty na pięćdziesiąt
dowódco, dowódco, sekcja wydzielona na jeden osiem zero melduje, że macie kontrę z góry. Schodzą na was.
Y, możesz podać kierunek? Właśnie wypatrujemy ich, ale nie możemy.
Tak, od was- Od waszej pozycji to będzie kierunek osiemdziesiąt.
Dobra, przyjął.
E, Jager, kolejny kontakt na drodze.
Artur, obserwuj kierunek osiemdziesiąt, obserwuj nasze plecy. Shadow, obserwuj.
Jager, ostrzeliwują nas.
Artur oberwał.
Przerwać ogień, szukajcie panowie osłony.
Potrzebuję medyka na pozycji dziewięć, sto dwadzieścia.
Pomocy, pomocy.
od, Na pozycji sto dwadzieścia od ciężarówek. Mam rannego.
R K M, zostań tam gdzie jesteś, nie wychylaj się na razie.
Dobra.
Pomocy.
Gdzie ten medyk jest potrzebny?
Dostałem.
Na, na jakieś, już ci mówię, na jakieś sto dwadzieścia od pozycji od ciężarówek.
Pomocy,
Pod ostrzałem rany.
Wyborowy, zejdź z tej skały.
Shadow, sprawdź
Nie, jestem
Ma- mają jakiegoś swojego wyborowego.
Artura, tutaj leży w skałach, ktoś go chyba rozpierdolił. Nie mogę go przeegzaminować.
Pomocy.
Powtórz.
Sprawdź Artura, leży tutaj.
Gieroj, Gieroj, schowaj się na sto osiemdziesiąt za tą skałką. Tu gdzie ja jestem, bo tam już za, w dwóch to będzie was za ciasno.
Pomocy.
Gieroj, do tyłu kierunek sto osiemdziesiąt, do tyłu i na sto osiemdziesiąt, za skałę.
Kto jest w B R D M-ie? Obsługa B R D M-u. Na sto trzydzieści wybiegają talibowie.
Dzięki.
Dobra, Shadow.
B R D M sto trzydzieści
Na dwieście czterdzieści kontakt, odległość trzysta metrów na górze ognia.
Zarobiłem kulkę.
Mam trzy kontakty na tej skale. To jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt.
Tak, jestem ranny.
O, fuck.
Macie kontakt na sto czterdzieści, walczcie do tych talibów.
Shadow, czołgaj się tu pod skałę, mam na, sto, na dwieście czterdzieści mamy kontakt.
Wiem gdzie on jest, tylko oberwałem.
Okej, zatrzymaj się, spróbuję ci pomóc.
Ja też
Mam bandaż.
Bo ja teraz nie mogę normalnie strzelać, jestem wyautowany jako snajper.
Jak ja mam pytanie, czy ci na pięćdziesiąt to nie są nasi?
Obsługa B R D M-u, wiecie gdzie jest nasz oddział?
Na Whisperze musisz do nich mówić, bo oni są na innym kanale.
Obsługa B R D M-u, gdzie jest nasz oddział? Podajcie jego pozycję od was.
E, nie wiemy, gdzie jest nasz oddział. Przebiegło nam coś naszego przed nami.
To ja, to ja.
Jager, słyszysz mnie?
Tak, słyszę, tylko nie chcę blokować dowódcy na komunikacji.
Słuchaj, na pięćdziesiąt sześćdziesiąt w skałach są trzej kolesie. To nie są nasi czasem, bo jak to są nasi, to dostajemy od nich friendly fire.
Poczekaj chwilę. Dowódca, zgłoś.
Zgłaszam się. Zgłaszam się.
Słuchaj, ja dostałem od y, poprzedniego dowódcy rozkaz udania się w kierunku na dwa zero zero na wzniesienie. Ja jestem mniej więcej na dwa zero zero od twojej obecnej pozycji, od pozycji konwoju i dostaję ogień prawdopodobnie od was, także upewnij się, że twoi ludzie do nas nie strzelają.
Pomocy oberwałem.
Okej, wstrzymujemy ogień.
Pomocy.
Okej, Shadow, wstrzymaj ogień. Prawdopodobnie to są nasi, choć nie sądzę.
Leżę na ziemi. Pomocy.
Kierunek dwa zero zero od ciężarówki na środku drogi, ja jestem na wzniesieniu.
Tak toczno.
I o dzi- no i o dziwo, jak przestaliście, przestaliście strzelać i przestało bzykać koło ucha, czyli strzelaliście do nas chyba.
Nie strzelamy do was.
Pomocy. O, dobra.
A Jager, mogę się wycofać?
Żyję.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To uważajcie, bo tam mieliście pastuchów koło was, bo za-, oni też do nas
Jestem ranny?
Mm, Gieroj, poczekaj chwilę.
strzelali.
Dowódco, mamy medyka, bo ja mam rannego.
Okej.
Już jestem, właśnie go uratowałem.
Nie wcisło, oni są po drugiej stronie tam. To kogoś innego chodzi.
Tak jest, mamy medyka, ale po drugiej stronie jest, jest z nami. Musicie wycofać rannego, ewentualnie mogę wam posłać medyka, ale to potrwa.
Nie, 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 nie posyłaj go, bo może dostać czapę. Ja wycofam tego swojego człowieka do Urala.